Tutaj pewny. Co to są zbędne oczekiwania? Gdy na przykład wyobraziłeś sobie, że twoja dziewczyna albo twój chłopak jest ciągle w świetnym nastroju, bo był imprezowy, bo jak zawsze się spotykaliście, to ta osoba była uśmiechnięta, to nie znaczy, że nie może mieć gorszego dnia. Albo na przykład jeżeli poradził sobie z dwoma rzeczami, to zawsze sobie będzie radził i można od niego wymagać wszystko zawsze, no i że nie popełnia błędów. No każdy czasem popełnia błąd, nawet najmądrzejszy człowiek, bo błędy też powodują, że stajemy się mądrzejsi. Więc popełniając błędy, rozwijamy się. Nie ma ludzi idealnych, nie ma księżniczek, nie ma książąt, królów, królowych, tylko są ludzie z krwi i kości, ze swoimi zaletami i wadami. Warto o tym pamiętać, bo to ułatwia życie, tak? Otwartość, rozmowa wpływa na nasze nastawienie, na nasze relacje. Dzięki temu jesteśmy w stanie lepiej budować relacje z ludźmi, związki, czy to zawodowe, czy prywatne. Podobne są zasady. W każdym bądź razie wiele osób też mówi o tym, jak ważna jest rozmowa w takich relacjach. Pomyśl o tym. Pozdrawiam.